Cześć, tu Aga Aspiralna. Cieszę się, że mogę opowiedzieć Ci trochę więcej o tym, jak wygląda współpraca ze mną i co zawiera się w każdym z pakietów. Pod tym filmikiem albo w załączniku maila, który Ci wyślę, znajdziesz P D F a, w którym każdy proces jest rozpisany i wszystkie etapy naszej współpracy. Natomiast teraz chcę przeprowadzić Cię krok po kroku, e, po wszystkich etapach, tak żeby w prosty i łatwy sposób jak najłatwiej pokazać Ci, jak mogę Ci pomóc i w co inwestujesz. Na początku powiem Ci jedno. Projekt mieszkania to nie tylko wizualizacje, to cały proces, dzięki któremu możesz wejść do swojego domu i mieszkania i po prostu zacząć w nim mieszkać. Ten proces zawsze składa się z pięciu kroków. Pierwszym krokiem to spotkanie, nasze wspólne spotkanie i dopełnienie formalności w postaci podpisania umowy, ale również rozmowa na temat Waszych potrzeb, tego, czego oczekujecie od nowego miejsca i przeprowadzenie ankiety ze szczegółowymi pytaniami odnośnie Waszych preferencji. Następnie, jak już mamy określony styl i potrzeby, przechodzimy do układów funkcjonalnych, czyli do takiego rzutu z góry, na którym jest wszystko oznaczone, co gdzie ma się znaleźć, gdzie będzie stała sofa, jak będzie wyglądała kuchnia, ile miejsca zajmą jakie poszczególne meble. I wtedy wszystko widać, yy, widać ergonomię pomieszczenia i widać, czy wszystko się pomieści. I tutaj mamy również dwie rundy poprawek, tak abyście mogli wybrać najlepszą opcję. Po układzie funkcjonalnym przechodzimy do najprzyjemniejszej części, czyli do wizualizacji. Dzięki temu widzisz dokładnie, jak Twoje mieszkanie będzie wyglądało i jak będziesz się w nim czuł. Dokumentacja wykonawcza, czyli wszelkie rysunki techniczne dla ekipy, które pomogą im i pozwolą wykonać projekt zgodnie z tym, co zaplanowaliśmy. Elektryka, wodkan, rysunki mebli, rzuty ścian, praktycznie wszystko, co jest potrzebne do wykonania tego projektu. A realizacja lub nadzór jest dodatkową usługą, dodatkowo płatną. Jeżeli będziesz sobie tego życzył, możemy o tym porozmawiać, opowiem Ci, jak to wygląda i w jaki sposób to rozliczam. To jest cały szkielet projektu. Możesz zobaczyć go opracowanego graficznie w mojej ofercie w P D F-ie. Pakiet podstawowy, czyli koncepcja. Projekt koncepcyjny. Ta opcja jest idealna w momencie, kiedy potrzebujesz kierunku stylistycznego i chcesz wiedzieć, jak Twoje wnętrze będzie wyglądać, ale nie potrzebujesz pełnej dokumentacji technicznej. W tym pakiecie masz układ funkcjonalny, wizualizację i moodboard, czyli zestawienie kolorystyczne i materiałowe. To pozwala Ci ruszyć dalej samodzielnie, Albo z ekipą, jeśli macie już doświadczenie. Pakiet kompleksowy. Zdecydowanie bestseller. To jest już opcja od A do Z, gdzie robimy zdecydowanie wszystko. Wszystko, co jest potrzebne, żeby ekipa mogła wejść i działać bez pytań. W pakiecie kompleks masz układ funkcjonalny, wizualizację oraz dokumentację techniczną potrzebną do wykonania całego projektu przez ekipę remontową. Sufity, hydraulika, elektryka, wszelkie instalacje, kłady ścian, rzuty mebli, rysunki mebli na wymiar do stolarza, wszelkie rysunki, które są potrzebne do wykonania danego projektu. To jest ten moment, w którym remont przestaje być stresujący. Twoja ekipa wie, co robić, Ty wiesz, co kupić i w jakiej ilości. Zamieniam bałagan i chaos w jasny plan. Pakiet V I P. To jest pakiet dla osób, które chcą po prostu zająć się swoim życiem, a nie remontem. Masz tam wszystko praktycznie to, co jest w pakiecie kompleksowym oraz wspólne zakupy i wizyty w sklepach, a także pełna lista zakupowa, szczegółowa. Do tego dochodzą wyceny u stolarzy i różnych branżystów i wykonawców, a także jedna wizyta na budowie, w której, na której to tłumaczę ekipie krok po kroku i przechodzę z nimi przez projekt. Dodatkowo w tym pakiecie dzielę się z Tobą moimi kontaktami i zniżkami do sklepów i do wykonawców, z którymi współpracuję i którym ufam, a także rekomenduję Ci ekipy i szklarzy, metaloplastyków i różnych branżystów. To pakiet dla osób, które chcą mieć święty spokój. Nie martwisz się, jaki gres wybrać, czy to się zmieści, czy ekipa zrobi to dobrze, bo ja to monitoruję. Etapy płatności. Cały proces współpracy dzielę na trzy. Na początku, podczas podpisania umowy zadatek trzydzieści procent na poczet rozpoczęcia prac, w którym to obejmuje, który to obejmuje nasze spotkanie, ankietę i układy funkcjonalne. To jest pierwsza płatność. Dzięki temu rezerwuję dla Ciebie termin. Druga płatność jest już po wizualizacjach, a trzecia po dokumentacji technicznej. Jest przejrzyście, etapowo i bez niespodzianek. Jeśli po obejrzeniu masz jakieś pytania albo wątpliwości, jestem tutaj dla Ciebie. Zadzwoń do mnie, napisz, skontaktuj się. W pliku, który Ci wysłałam, jest napisane wszystko czarno na białym, dokładnie wytłumaczone i e, wyszczególnione. Jeśli chciałbyś zmodyfikować jakąś ofertę albo potrzebujesz jeszcze innego zakresu niż w mojej ofercie, daj znać. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka ofertowego. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo i stworzymy przestrzeń, w której super i wspaniale Tobie się żyje. Dzięki i do zobaczenia.